Elo ludzie, jestem ogólnie zawiedziony, dlatego że y, było mało osób na live'ie, a rozesłałem wszystkim.
Znów Ganja Mafia wjeżdża na kwadrat.
Wszystkim rozesłałem, mam cztery suby.
Kręcimy to ziom, a im znów spina stron.
Jeden subik mi doszedł, bo miałem trzy.
Ciuć tyłek hejtom, mamy na nich gruby blat. Niech usłyszę one świat, licz jak ci niebie blant.
<clears throat> Sorry za moją chrypę, ale nie wiem, co się ze mną dzieje.
Znów swoje tak od lat, wciąż nie mili dla szmat.
No i to tylko tyle.
Nawet mama mówi mi, bym znowu wrzucił to na blat.
Y, możecie wbijać, zostawiać łapeczkę, subiczka.
Życzysz mi, bym złamał kark, znów łamie follow up.
Sorry, że za takie krótkie filmy, ale na razie muszę coś pokombinować z kamerką, żeby było widać mnie, jak sobie tam czaduję po G T A albo po Fortnite.
Wiesz, jak jest ziomuś, to znów gra dla ciebie brat. Stoi ostra gwardia, ma wzrok jak nie ogarniasz. Tępy wzrok twój siedzi ruch mój z nami, nie jeden wariat. Przemyśl krok swój, leci Bubnik prosto z zielonego gardła. Oni dali znowu cynk mi to rapuj, najwyższa karta. Gra zachodu warta, kiedy ze mną jest mój ziomuś.
No i to tyle.
Nie licz, nie licz tu na farta, jeśli wejdziesz nam pod nogi.
Yy, możecie zostawić pozytywną łapeczkę w górę, o taką, o taką pozytywną, tam na dole subika i dzwoneczek.
Ziomuś od sąsiadów skarga, tuż ze stropu leci ziomuś na głośniku. Giembanda volum na full podkręć ziomuś. Płonie dobry plon ziom. Rymem siekam jak Thompson łap, Ganja mafii, ziom jak to pielec prosto, zdrowie ziomkom, płonie bongo i zielono tu jak w Kongo.
A ja się z wami pożegnam. Do następnego i elo.
Przejmujemy twoje konto, pionę zbijam swoim ziomkom. Mordo nie.